Jania! Janusia! Kto tak ogonkiem merda? Kto? Już lepiej dziewczynka się czuje? Tak? Jania! Ojejku, jejku, ale ogonek lata tam i z powrotem. Tak. Chodź, chodź, chodź Janusia, chodź. Tak. Tak, chodź, chodź. Chodź, nie bój się, dobra dziewczynka, taka dobra. O, jaka dobra. Chodź. Chodź. Chodź, chodź, Niunia, chodź. Chodź, dobra, chodź. Chodź. Tak, dobra, Niunia. Dobra dziewczyna, chodź. Tak, jaka dobra. Tak, śliczna. Taka, no. Chodź, Jania, chodź, chodź do mnie. No chodź. Chodź, Janusia, chodź do mnie. No chodź. Chodź, no chodź. Chodź. No chodź. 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 Jania, chodź. Tak, dobra dziewczynka. O, jaka dobra. Nie bój się. Śliczna dziewczynka, taka dziewuszka jestem. Taka. Hmm? Chodź. Śliczna dziewczyna. Dziewczyna malina, tak? Idziesz ze mną? Chodź. Chodź. Jania. Chodź. Dobra dziewczyna, super. Chodź. Idziemy na spacerek, tak? Ojejku, chodź. Idziemy razem. Co tam zobaczyłaś? Co?
Idziesz?